Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Marszalkiewicz, InTheCage kropka p l, znajdujemy się po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą Armia Fight Night jedenaście. Ze mną Sylwester Miller, witam serdecznie.
Witam wszystkich, cześć.
Pierwsza rzecz, to nie wiem, wydawało mi się, że tak nie jest, a jednak tak jest. E, main event jest twój.
Tak, no też nie wiedziałem, dowiedziałem się bodajże wczoraj czy przedwczoraj, jak nam została wysłana grafika e, tutaj pojedynków, jak będziemy odby- jak to będą się odbywać, no fajnie, main event, e, doceniam to i mam nadzieję, że main event będzie main eventem.
No my też na to liczymy, no to jesteśmy akurat spokojni, że poziom będzie wysoki przynajmniej z twojej strony, no ale nim do twojego rywala przejdziemy, no to e, chcę się cofnąć do Bogdana Barbu. Co się stało? No bo ostatnio na konf- po konferencji rozmawialiśmy o Bogdanie Barbu. E, Bogdana Barbu nie ma, czemu go nie ma tutaj teraz dzisiaj?
E, ciężko mi powiedzieć, nie wiem, to trzeba pytać Filipa, ja nie dopytywałem, ponieważ od razu został zaproponowany mi zastępstwo, jak, jeżeli po, powiedział mi Filip, że Barbu out, to i ma dla mnie tutaj e, zawodnika z Ukrainy, dobra, klepie od razu, żeby nie było, bo już nie jest nie wiadomo ile czasu, więc e, fajnie, że chciał przyjąć walkę, wziął walkę i, i no i cieszę się z tego, że, że zawalczę, tak.
A znasz powód wypadnięcia Barbu?
Nie znam. Nie, takiego formalnego, oficjalnego nie znam, więc nie będę tutaj jakichś plotek e, czy domysłów tutaj szerzył.
Mhm. No teraz idziemy dalej do tego rywala i dalej turbulencje, <laughs> czyli problemy z wagą. No żaden pretendent do szabli nie zrobił wagi. No wygląda to źle po prostu. Nie podeszli profesjonalnie panowie.
Znaczy, ja też jestem pretendentem.
W sumie tak, no bo walka, no tak, można to, to, tak, tak to nazwać, natomiast o dwóch z trzech nie zrobiło.
<laughs>
Tak naprawdę tylko ty walczysz o szablę i Mansur w dwóch walkach. No trochę źle to wygląda z ich strony, no bo to świadczy o nieprofesjonalizmie. Kiedy się dowiedziałeś, kiedy był pierwszy sygnał, że będą problemy z wagą u rywala?
Czy ja dowiedziałem się już, że nie zrobił wagi, nie będzie robił wagi, tak? Że już się nie poci, że e, już dzisiaj, dzisiaj bodajże zadzwonił do mnie tutaj Artur Ostaszewski, mój menadżer, że e, o jedenastej trzydzieści, no jakieś coś koło jedenastej trzydzieści, że E, tutaj no, mój przeciwnik nie, nie, nie zrobił wagi, brakuje mu sześćset gram i już nie będzie robił, bo, bo już nie ma z czego, tak?
Ale wczoraj czy dziś?
No, no tak jak powiedziałeś, to jest trochę nie, nieprofesjonalne i e, no co ja mam zrobić? No i wziął ten, tutaj nie było jakiś nawet przez chwilę, że, że czy bierzemy, czy nie bierzemy, po prostu no, no nie, nie zrobił, no trudno, no sześćset gram, to już jest jego kwestia, on nie walczy o, o szable, ja walczę i to jest dla mnie najważniejsze.
No to pytanie chociaż, czy jakiś procent z jego gaży wpada na twoje konto?
Tak, jakiś procent wpada, nawet nie wiem jaki, tu Artur ma z Filipem ustalić, ustalić jaki tam, ile tego, ile z tej gaży ma do mnie wpłynąć.
E, nie wiem, Artur na pewno o to zadba i, i dostanę to, co, co, co mi się będzie, co mi się powinno należeć.
No wiadomo, że no prawie na pewno, nie, nie wiemy tego na sto procent, ale prawie na pewno rywal jest słabszy niż poprzedni. Dużo poddaje, w dwa tysiące dziewiętnastym roku ma serię chyba czterech poddań, nawet z różnymi rywalami. Czy to mocno zaburzyło końcówkę przygotowań, że teraz trzeba będzie starać się uciekać, czyli nie doprowadzać w ogóle do parteru i, i, i starać się bronić tego, czy nie boicie się w ogóle tego jego parteru, no bo czujecie się na tyle mocy, że co by się nie wydarzyło, to, to i z pleców, i z góry sobie poradzicie?
Znaczy, wydaje mi się, że no wszystko ten pokaże klatka, tak? Ale tu jakoś nie, nie, nie przejmujemy naj, najbardziej parterem. Jedyna taka największa zmiana to jest po prostu wzrost, bo e, Bogdan był mojego wzrostu, a tu jest przeciwnik, który jest dziesięć centymetrów wyższy znowu, więc e, dla mnie to nie jest jakaś nowość, bo zawsze są wyżsi, tak? Ale, ale fajnie było z, właśnie z Bogdanem to, że, że, że byliśmy podobnych warunków fizycznych i to było dla mnie fajne, bo, bo parę razy walczyłem tylko z przeciwnikami z moich warunków i mi się bardzo dobrze walczyło, a, ale mówię, no tutaj W C A, jak, jak sparuję z chłopakami, to przeważnie zawsze ktoś jest, znaczy większość jest ode mnie wyższa, tak? Do tego jestem przyzwyczajony, ale to mówię, to jest taka największa zmiana.
Hmm. W takim razie powiedz, w jakiej ty czujesz się dyspozycji, czy to jest, czy, czy, czy to jest dyspozycja tego, tego tygodnia, tego weekendu, czujesz się tak, jak powinieneś się czuć, wszystko przebiegło pomyślnie i czy to w ogóle były przygotowania, które przebiegły też tak od A do Z, jak ty sobie to wyobrażałeś?
Znaczy przygotowania wiadomo, nigdy nie, nie przebiegną od A do Z, no jak komuś się uda przez trzy miesiące robić wszystko idealnie, no to, to fajnie. U mnie to chyba raczej e, ciężko tak, żeby, żeby to było od A do Z dopięte, no ale, ale jestem, zrobiłem to, co miałem zrobić do tej pory, e, a to, czy jestem w najlepszej formie, to pokaże jutro klatka, tak, bo, bo dzisiaj mogę mówić, że jestem super przygotowany, tak, i jutro wyjść i szukać przyczyn porażek i nie wiadomo co i, i gdybać tutaj, tak, no i tak naprawdę klatka zweryfikuje i pokaże to, czy to były najlepsze przygotowania, bo może tak było i nie wiem, zobaczymy. E, mam nadzieję, że tak było i to pokażę jutro właśnie w, tutaj w klatce.
A zmiana rywala wpływa na motywację trochę?
Jeżeli chodzi o mnie, tutaj nic się nie zmieniło. Ja mam cały czas w głowie szablę i chcę ją mieć u siebie na ścianie i zrobię wszystko, żeby zawisła w, w odpowiednim, godnym miejscu.
No, liczba szabel, e, szabli? Szabli e, w W C A musi się zgadzać.
Tak, dokładnie, dokładnie. Chcę dorzucić następną.
Słuchaj, no jak jesteśmy przy W C A, no to nie mogę o ten temat, tego tematu jednak nie poruszyć. No duża strata, bo jeden pas jednak ucieka z W C A i to ten najważniejszy na świecie. Jak oglądałeś walkę? Jakie emocje w tobie były? Co myślałeś w pierwszej chwili i jak to dzisiaj byś skonfrontowałbyś z tym, co czujesz teraz? No bo jednak utrata Pasa U F C to już jest coś, z czym my jako Polacy drugi raz spotykamy. Nigdy nie jest to miłe ani za pierwszym, ani za drugim razem.
E, no dokładnie tak, tym bardziej ja też patrzę przez pryzmat tego, że jakim Janek jest człowiekiem i e, mm, zasługuje strasznie na to, żeby być mistrzem, bo e, zdobył ten pas e, i został tak jakby mistrzem i w życiu, i, i w oktagonie, tak? I naprawdę to jest bardzo dobry człowiek. A jak to się oglądało, no to ja już widziałem, jak już Janek przeleżał tą pierwszą rundę, że to nie jest Janek, że Janek jest gdzieś tam poza, poza oktagonem i myślałem, głową jest gdzie indziej. To nie, nie ma Janka w tym pojedynku i, i no, no, przykro się to oglądało, no ale to jest właśnie to, te przygotowania, tak? Teraz mogę mówić, że byłem w mega przygotowaniach, Janek też mógł być w mega przygotowaniach, a teraz wszyscy szukają przyczyn porażki, tak? Dlaczego tak się wydarzyło, a to już takie szukanie jest e, ciężkie, to no.
A masz tu jakieś swoje przemyślenia? No bo fani znajdują te pozasportowe rzeczy, przywołują najczęściej, a to chyba nie do końca tak jest.
Znaczy to mi się wydaje, że to akurat ma najmniejsze, bo Janek w ogóle, jak ktoś Janka zna osobiście, trenuje z nim, to wie, że Janek się w ogóle nie zmienił, jego nie ruszają jakieś takie rzeczy medialne, a to, że wykorzystał chwilę i, i wystąpił w reklamach, czy tam w jakimś tam e, filmie, tak, to uwierzcie mi, Janek tego nie robił e, zamiast treningu, to, to raz, a dwa, nie robił tego też w tych przygotowaniach, w sensie stricte, jak miał te dwa, trzy miesiące przed tym, to już stricte się przygotowywał, a te, te wszystkie rzeczy to były dużo, dużo wcześniej robione, więc, więc to na pewno nie wpłynęło, a tak jak mówię, no to jest trzy miesiące ciężkiej pracy i trzeba trafić w te dwadzieścia pięć minut, tak? Jednego dnia, w jeden dzień dwadzieścia pięć minut, no i, i tu, tu można szukać jakichś, e, jakichś tam, wiadomo, wyjaśnień, ale, ale to, to, to jest przez trzy miesiące jeden dzień, tak? I, i szukanie takich właśnie teraz wymówek, jakichś e, e, przyczyn tych porażek, no będzie ci, to, to jest ciężko. No, jakby tak było, to każdy by wynosił e, ze, ze swoich walk e, przyczyny porażek i by na, drugo, na już następnych by tego nie robili i by wygrywali, no bo jakbym wiedział, że coś nie gra, bo to nie zagrało, to bym to zmienił i bym dalej wygrywał, tak? Więc to nie jest takie, taka, taka prosta sytuacja. No szkoda, szkoda. Mam nadzieję, że Janek e, będzie miał e, taką szansę, żeby odzyskać, odzyskać ten pas i, i, i jeszcze raz, żeby zawisł na jego biodrach.
No na to liczymy. Janek też na pewno jutro będzie oglądał twoją walkę jako kolegi klubowego, więc na pewno jak tą szablę przywieziesz do Warszawskiego Centrum Atletyki, to się ucieszy i, i na pewno to wpłynie na niego i tak, tak jak cały klub zresztą pozytywnie. No ja życzę, żeby rywal ci się faktycznie postawił i żeby ta walka była dobra po prostu, żeby to nie było dla ciebie spacerek, no bo te spacerki marnie rozwijają. Lepiej, żeby to była wojna, która ci też pokaże pewne rzeczy, na którym trzeba pracować. Nie chodzi o to po to, żeby obijać ogórów i iść dalej, tylko żeby każdy rywal był jak najmożliwie najlepszy. Takiej walki życzę sobie, widzom i tobie. Widzimy się jutro po walce.
Ja też sobie taki, takiej życzę. Zapraszam wszystkich przed telewizory T V P Sport, Armia Fight Night jedenaście. Zapraszam.
My też zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.